Cześć, z tej strony Oskar, witam Was bardzo serdecznie na kanale Krypto na Fali. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie do omówienia aktualnej sytuacji na Bitcoinie, podsumujemy sobie wszystkie ostatnie filmy oraz predykcje, no i też powiem, co ja obecnie będę wykonywać na rynku kryptowalut, no i czego się spodziewam, jakiego zachowania na Bitcoinie, no i w którym kierunku rynek będzie podążać przez następne miesiące. Przejdziemy sobie po szeregu danych, po szeregu wskaźnikach, skomentuję wszystkie ostatnie filmy, predykcje, no i też powiem, jak obecnie widzę cały rynek. Więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze zacznę i jesteś nowy na tym kanale, no to zachęcam do oddania subskrypcji, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Przechodząc do materiałów, widzimy, że Bitcoin jest obecnie na poziomie osiemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. Spadliśmy sporo ze stu tysięcy dolarów, o blisko tam piętnaście procent. No i pojawia się pytanie, co obecnie dalej z kursem Bitcoina. Ostatni spadek był też wywołany w głównej mierze tym, że otwierało się naprawdę bardzo, a to bardzo dużo longów, no i wszystkie osoby tutaj co chwilę likwidowało. Chociażby na tym wskaźniku widzimy dokładnie, co się dzieje, jak cały czas otwierają nam się tutaj longi. Może też zmienię kolor na wykresie Bitcoina, żeby to było lepiej widoczne, chociażby na żółty. No i w tym miejscu dokładnie widzimy, jak to wszystko działa. Chociażby nawet w okresie grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku również mieliśmy tutaj spadki, dopóki ludzie nie przestali tego longować, złapali bias, że o, mogą być dalej spadki, bo nastąpiło tutaj odbicie i grali pod to, a tak naprawdę tutaj cały czas to shortowali, no i były do tego momentu wzrosty. Obecnie wydaje mi się, że sytuacja jest podobna, dopóki ludzie nie przestaną tego na siłę longować, to jak najbardziej możemy iść jeszcze na nowy dołek. No i tutaj czekamy, jak to się ustabilizuje. Nagle przy, wydaje mi się, pierwszym lepszym podbiciu będzie się odpalać bardzo dużo shortów, no i to potencjalnie może być dead cat bounce. W tym miejscu widzimy wszystkie likwidacje na przestrzeni ostatnich trzydziestu dni, no i też widzimy, ile osób shortujących ten rynek zlikwiduje, jak Bitcoin chociażby pójdzie na sto tysięcy dolarów. Tutaj widzimy likwidację nawet na poziomie trzy i pół miliarda dolarów, gdzie jak spadniemy na siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów, likwidacje są około sto dziewięćdziesiąt milionów. Oczywiście to są wszystkie dane z ostatnich trzydziestu dni, no i tutaj można to wszystko selekcjonować. Na interwale jednodniowym widzimy, że tutaj jeszcze się otwierają longi, ale nie tak jak chętnie jak shorty. No już coraz więcej osób zaczyna powoli shortować rynek, a nie longować. No i ogólnie teraz pojawia się pytanie, co jest dalej z Bitcoinem, no i też jakie ruchy mamy w planach wykonywać. Ostatni materiał nagrywałem tydzień temu, jak też mówiłem, że trzeba czekać na zamknięcie się tygodniowej świecy poniżej.
Natomiast może powiedzmy sobie, co było wcześniej, jakie też dawałem predykcje, żeby było wszystko jasne. Jeśli chodzi o cały ruch i od początku, co my robimy, to cały czas w tym miejscu byliśmy nastawieni mocno prowzrostowo, że hossa trwa dalej. Tutaj makroekonomia pokazywała wszystko, że powinniśmy iść do góry i mój globalny target na Bitcoinie to było coś pomiędzy sto trzydzieści a sto czterdzieści tysięcy dolarów, czego tutaj nie osiągnęliśmy. Cały czas w tym miejscu jako jedni z nielicznych mówiliśmy, że będziemy iść do góry, natomiast w tym miejscu cały czas czekaliśmy na te poziomy, no i mieliśmy strategię, że dopóki nie zamkniemy się tygodniową świecą poniżej zero przecinek dziewięć wskaźnika, no według nas hossa trwa dalej, no i tak to właśnie wygląda, bo w okresie hossy zawsze jak spadaliśmy do zero przecinek dziewięć wskaźnika, no to służyło nam to jako wsparcie i dopiero wtedy jak przełamujemy się tygodniową świecą poniżej całym korpusem, zamykamy się właśnie tutaj poniżej tego wskaźnika, no to mamy potwierdzenie bessy, tak jak to było w okresie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie dokładnie w tym miejscu mieliśmy tutaj potwierdzenie bessy, no i następnie rynek tutaj zrobił dead cat bounce'a, no i weszliśmy w mocną tutaj głęboką bessę, gdzie Bitcoin spadł do piętnastu tysięcy dolarów. Ogólnie uważam, że teraz może być podobnie. Według mnie na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent jest bessa z racji tego, tak jak też mówiłem w ostatnim materiale, jak nie zobaczę zamknięcia się tygodniowej świecy powyżej dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, tak naprawdę na całym wsparciu hossy, no to wchodzimy według mnie w bessę. No i teraz też widzimy, jak te wszystkie strefy tutaj popytowe zostały rozjechane. Mieliśmy tutaj naprawdę bardzo silne wsparcie, no i wykres ich kompletnie tutaj nie respektuje. No i teraz spadliśmy do okolic, em, dołka gdzieś w kwietniu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Oczywiście dołek był na poziomie siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów, no ale tutaj już jest cały czas paniczna wyprzedaż. Chociażby nawet na wskaźniku R S I, to jest dosyć podstawowy wskaźnik, widzimy poziom trzydzieści trzy kropka siedem na interwale tygodniowym. Takich poziomów nie było od dołka Bessy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czy też nawet podczas kowida w dwa tysiące dwudziestym roku. Nawet na interwale jednodniowym widzimy, że jest naprawdę ekstremalna wyprzedaż, panika, gdzie wskaźnik tutaj R S I spadł na poziom dwadzieścia jeden. Ja ogólnie gram cały czas pod to, że według mnie będzie dead cat bounce. Jak już wiecie, w tym materiale na YouTubie, który był dwa tygodnie temu, no Dawid powiedział, jakie jest zagrożenie z płynności, no i potencjalnie rynek może tam zawracać, gdzie wprowadziliśmy derisking na portfelu. Oczywiście wyszliśmy z rynku około jedną trzecią, jedną czwartą, natomiast resztę cały czas trzymamy, no i w głównej mierze siedzimy teraz w Bitcoinie, co obecnie właśnie uważamy za słuszne. Jeśli chodzi o konwersję Bitcoina do Ethera, tak jak już wiecie, około rok temu, na początku tego roku, przekonwertowaliśmy większość Bitcoina do Ethera na poziomie około zero zero trzydzieści trzy czy tam zero zero trzydzieści dwa i pół. Średnia cena jest podana u nas na mediach społecznościowych. No i obecnie na samym początku ta pozycja była na minus, później wyszliśmy na zero, później była na trzydziestoprocentowy plus. No i teraz znowu wróciliśmy do punktu wejścia, czyli tak naprawdę nasza strategia jest równoznaczna z tą, jak trzymanie samego Bitcoina. Natomiast tutaj no było trochę trudu, było trochę więcej analiz, no i tak naprawdę z biegiem czasu to się nie opłaciło. Uważamy, że teraz ponownie lepiej siedzieć w Bitcoinie, jeśli mamy takie silne potwierdzenia bessy. No i według mnie to wszystko się zaneguje, jeśli Bitcoin pójdzie na sto siedem tysięcy dolarów pięćset, natomiast według mnie na osiemdziesiąt procent jesteśmy w bessie, no i trzeba czekać na dead cat bounce'a, żeby sprzedać tutaj resztę swoich inwestycji i właśnie tak to będę robić i tak planuję wykonywać ruchy na tym rynku. Oczywiście w alty uchroniły nas tak naprawdę potwierdzenia, w tym cyklu nie przeszliśmy w alty, były oczywiście pojedyncze próby, ale koniec końców i tak to wyszło nam na plus. No i siedzenie w głównej mierze w Bitcoinie i w Etherze no się opłaciło, natomiast tutaj dosyć mocno teraz nam rynek zjechał, zamknęliśmy się poniżej zero przecinek dziewięć wskaźnika, no i cały czas ja czekam na coś takiego, że potencjalnie tutaj nastąpi dead cat bounce. Następnie uważam, że rynek w bessie może zjechać do poziomów trzydzieści czterdzieści tysięcy dolarów, no i gdzieś tam potencjalnie będziemy szukać dołka, ale i tak uważam, że spadki pionowe no nie będą miały miejsca i prędzej czy później rynek tutaj zawróci. Osoby zaczną to na siłę shortować, później pojawi się nadzieja, że jest jednak hossa, no i rynek to później mocno może nam zrzucić. Ja uważam, że przy tak silnym potwierdzeniu jak zamknięcie dziewiątego wskaźnika tygodniową świecą poniżej, działa to naprawdę bezbłędnie od dwunastu lat, oczywiście z wykluczeniem krachu covidowego, gdzie tam żaden wskaźnik nie zadziałał, no to tutaj warto się tym sugerować, chociażby jak było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no i później nawet mieliśmy tutaj miesiąc, dwa miesiące konsolidacji, co jak najbardziej też może się coś takiego tutaj wydarzyć, że dołek będzie nam się tutaj dłużej budował, no i następnie nastąpi gdzieś odbicie, no i później wchodzimy w bessę. Czy to odbicie nastąpi do stu tysięcy dolarów, czy do dziewięćdziesięciu sześciu, siedmiu tysięcy dolarów, nie wiem. Tutaj chociażby jak tygodniowa świeca zamknie nam się teraz tak poniżej i też dalej kontynuacyjnie, mamy tutaj małą inwersję i też fair value gapa pomiędzy dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów a dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. No i jeśli rynek tam odbije, no to też potencjalnie tutaj można szukać shortów na bessę. No i ja tak będę robić i mam właśnie taki plan, żeby też resztę swoich inwestycji sprzedać. Oczywiście też trzymanie bitcoina daje mi komfort, wiem, że to nie upadnie, w długiej perspektywie wyjdzie to na plus, dlatego też trzymanie altów czy też ethera na bessę według mnie totalnie nie ma sensu. No i ja ogólnie mam już taką zero-jedynkową narrację, że według mnie prawdopodobnie wchodzimy w bessę. Jeśli pójdziemy na sto siedem dolarów, sto siedem tysięcy dolarów pięćset, no to prawdopodobnie hossa będzie trwała dalej. No i zobaczymy, czy w ogóle instytucje będą miały tyle siły, żeby wywindować nam cenę do góry. Z kolejnych też takich prospadkowych sygnałów widzimy tutaj, że zero przecinek dziewięć wskaźnik nam zawraca, a każde Każde odwrócenie się trendu, jak to chociażby też było w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym pierwszym roku, no sygnalizuje nam, że prawdopodobnie możemy wchodzić w bessę. Według mnie no, na razie cykliczność działa i prawdopodobnie zadziała. Bardzo dużo O G whale'i sprzedaje, grają pod cykliczność, no i możliwe, że w tym cyklu E T F-y nie będą miały jeszcze na tyle siły, żeby wyprowadzić nam cenę do góry. Dla mnie obecnie bazowy scenariusz jest taki, że będę tutaj grać pod dalsze spadki, no i też będę próbował na Dead Cat Bounce wychodzić ze swoich reszty inwestycji. No i oczywiście jeśli coś takiego nastąpi, to też będę tutaj wchodzić w shorty. No i obecnie tak wygląda cała tutaj moja strategia. No i też tak jak Wam mówiłem już od wielu miesięcy, że wskaźnik zero dziewięć to jest wsparcie całej hossy. No obecnie go przełamaliśmy, dlatego ja też zmieniam narrację i te wszystkie poziomy, o których mówiłem, że Ether pójdzie na pięć tysięcy siedemset dolarów, czy też Bitcoin na sto trzydzieści do sto czterdzieści tysięcy dolarów, gdzie to była moja globalna, e, globalna wycena i też spodziewałem się, że tam właśnie pójdziemy. Ogólnie grałem to cały czas tutaj od też dłuższego czasu. No i widzimy, że też to wszystko się zanegowało. Tak jak mówiłem, że jak zamkniemy się tygodniową świecą poniżej tego wskaźnika, no to wszystkie predykcje o dalszym wzroście tak naprawdę uważam za nietrafione, no i trzeba będzie się pozycjonować pod dalsze spadki. Więc tyle ode mnie. Ja obecnie uważam, że na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent jesteśmy w bessie. Oczywiście jeśli ten interwał miesięczny wypchają na poziom stu jeden tysięcy dolarów, co z biegiem czasu jest coraz mniejsza szansa, no to uznam, że hossa trwa dalej. Natomiast na razie zdecydowanie z większym prawdopodobieństwem uważam, że weszliśmy w bessę. No i też będę czekać na Dead Cat Bounce'a i to jest według mnie kwestia czasu, jak rynek odbije. Ludzie ponownie będą uważali, że możemy iść na nowe A T H, no i wejdziemy dopiero wtedy bessę. Dlatego ja też po zamknięciu się wskaźnika zero dziewięć, o którym doskonale wiecie, no gram pod bessę i też będę się tutaj pozycjonować pod dalsze spadki. Więc jeśli cały dzisiejszy materiał Wam się spodobał, no to zachęcam do dania łapki w górę, w komentarza. No i też jeśli dodatkowo jesteś nowy na tym kanale, no to zostawienia subskrypcji, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Cześć!